International Airport, Cebu Pacific welcomes you to Singapore. Local time now is 45 minutes past three in the afternoon. And there's some time difference between the Philippines and Singapore. We are pleased to announce that we have just landed 15 minutes ahead of schedule. Belt number six. Conveyor belt number six. マシンを。<laughs>

następnym razem. on to the handrails we are now leaving for terminal 2

Chodź. Fuxy, zdążyliśmy na ostatni pociąg. Hmm. Czyli inwestycji? Zaraz się Ale duże zmiany, bo można teraz już płacić kartą. i Nie trzeba kupować biletów narazowych. Hmm. To jest bardzo fajna rzecz. Taki trochę wrosło. wiesz, że dobrze idzie. No bo pamiętam, że to była jakaś kombinacja z przesiadką. Musimy głębiej.